Siema, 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 dzisiaj jesteśmy na Robloxie i dzisiaj nagrywamy sobie grę Project Flight. Jest ona płatna za 70 bobux, ale mnie stać, więc no super, możecie za takie poświęcenie kasy no dać lajka. No i my tutaj będziemy przechodzić. No i jak widzicie, za mną jest mój samolot. To jest Boeing 737 Ryanair. No i co? W sumie ja ledwo umiem tym latać, więc będziemy się uczyć tym latać. No to dobra. Co my tu mamy? Jak to się... Dobra. Można usiąść jako kapitan. Jak to się... O! O! Dobra, chyba to nie jest to miejsce. Tak mi się wydaje. Dobra, ej, dajcie mi chwilę, bo muszę to ogarnąć. No, więc z tego, co widzę, jesteśmy już w samolocie, ja już wszystko ogarnąłem, więc to tak, żeby rozpocząć silniki, muszę kliknąć E. O, tutaj się, co ja tu kliknę? O, włączy się. No dobra. Teraz czekamy chwilę, aż się silniki rozruszą. No dobra. Silniki mają już 100%, ale najpierw chyba jakoś stąd trzeba wyjechać i P? To będzie pod P? O! A, A, A. To jest? A, sterowanie jest pod A. No dobra, to niech im będzie. Ja jestem już profesjonalistą, ja już czuję się na tyle profesjonalnie, żebym mógł wszystko zrobić. No dobra. Chyba się robi jakoś tak. I no, każdy wie, że pas startowy jest no dla bambików, więc ja sobie wystartuję normalnie. O, nie kamerę, dobra. Ja sobie normalnie z parkingu dla tych samolotów wystartuję. O. O. Dobra, lecimy. O, tak jest pod G. Dobra. Jak się klapy zmienia? Pod F. Nie, no to jest pod A, spoilery jakieś? To kurna jest. No dobra.
No dobra, więc sobie wyruszamy, no ale takie latanie jest zbyt nudne, więc chwileczkę, chwileczkę. Ojeju, my tu sobie latamy. Wszystko super fajnie. Ojeju. Oj, wcale nie włączyłem awarii silników. Wow, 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 wow. Coś się tutaj zdarzyło złego. Ojeju, ojeju. No to co my możemy w takiej sytuacji zrobić? No w sumie nie wiem. Jedyną sytuacją jest awaryjne lądowanie. Jakby teraz pilot się zachował? To chyba flapsy. Oj, zapomniałem. No i się kurna nie da. A da się spuścić podwozie? Dobra, podwozie się da spuścić. Jest ciemno, jak nie powiem gdzie. Ojeju. To się zakończy może dla nas pytanie, ponieważ z prędkością 106 KTS, nie mam pojęcia, jak to się czyta, lekko przyspieszamy, przy okazji tracąc, tak leciutko tracąc wysokość, tak leciutko. Nie wiadomo teraz, co zrobić. No. No. No i kurna się rozbijemy. No pierwszy lot, no kurna, kto mi powierzył? Kurczę, prowadzenie samolotu. Ja w ogóle kwalifikacji innych kompetencji nie mam do prowadzenia samolotu.
Terrain, terrain, pull up, pull up.
O nie, o nie, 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 nie.